Dzień dobry, dzisiaj nagrywam, jest czwartek. Minął niecały tydzień od momentu, kiedy nagrałam ostatnie ujęcie poprzedniego filmu, kiedy dopiero dzisiaj y, zaczynam y, wracać do malowania. Tak mi zeszło, także tutaj jak ten obraz zostawiłam już teraz trzy, gdzieś około trzy tygodnie temu, tak on cały czas tutaj jest i dopiero teraz będę się zajmować dalszą pracą nad nim. Tak wyszło, no życie tutaj było <laughs> nieubłagane. Tak chaotycznie trochę dzisiaj, ale trudno, czekajcie. Muszę zrobić cenzurę, bo książka ma niestosowną okładkę. História a teória mediálneho umenia na Slovensku. Czekajcie, wrócę sobie. Ogólnie to jest starsza książka z dwa tysiące szóstego roku. Ja się z nią zetknęłam w roku dwa tysiące piętnastym albo szesnastym, kiedy robiłam pracę, pisałam pracę magisterską na moich studiach. Nie czytałam jej w całości, ale no wstępnie się z nią zapis-, zapoznałam z tymi fragmentami i wydała mi się interesująca. I właśnie ona była napisana przez Katarinę Rusnakową, to była jedna z moich wykładowczyń. No a później, kiedy właśnie te około dwa lata temu albo troszkę dawniej, kiedy byłam w Bratysławie po prostu na takim wyjeździe turystycznym, to w jednej z księgarni znalazłam tą książkę, po prostu na nią trafiłam i stwierdziłam, że to jest dobry pomysł, żeby ją kupić. I rzeczywiście tak się okazało, bo to jest bardzo dobra książka. Samo tej czyta-, przeczytanie tej książki, książki naukowej, na tematy jednak jakby nie było nie bardzo proste, było dla mnie prostsze niż czytanie większości książek naukowych napisanych w języku polskim. I tutaj mam dwie opinie, dwie, dwa pomysły, dlaczego tak jest. Po prostu albo język... Nie, nie, nieprawda, mam jedną opinię, bo chciałam powiedzieć, że albo jest tak, że język słowacki jest prostszy w swojej formie, nasz jest bardziej skomplikowany i przez to y, czytanie nawet y, takich skomplikowanych zagadnień w języku słowackim będzie prostsze. Ale to nieprawda, bo jakby ja wiem, jaki jest język polski i że może być prosty, nie musi być skomplikowany. I to, że bardzo wiele książek naukowych pisanych w języku polskim ma język taki, który naprawdę utrudnia zapoznawanie się z tematem, który, że wiecie, no, że ci ludzie, którzy piszą książki naukowe, tak naprawdę nie chcą dzielić się swoją wiedzą, nie chcą przekazywać treści, oni się chcą popisać tym, jakimi są erudytami elokwentnymi, jakie znają, wiecie, trudne słowa i jak potrafią budować zdania poósemnie złożone i przez to wielu, wielu książek naukowych nie da się czytać i ta książka taka nie jest. Ją się po prostu bardzo, bardzo dobrze czyta. Ogólnie przez to, że Słowacja jest jednak dużo mniejszym krajem, tam żyje około pięciu milionów osób, to ja czytając właśnie jakieś opracowania tematyczne na temat sztuki w Sło- na Słowacji, Mam takie poczucie, że jestem to w stanie ogarnąć moim umysłem, że jak właśnie jest taka książka, oczywiście ja sobie zdaję sprawę, że nawet na takiej Słowacji artystów wszystkich tworzących są tysiące, jednak mam poczucie właśnie, że, że te wszystkie zagadnienia są ilościowo na tyle ograniczone, że jestem w stanie przeczytać książkę, czy właśnie zapoznać się z tą historią sztuki słowackiej w taki całościowy sposób. Natomiast ta historia sztuki w Polsce jest na tyle rozległa, że nigdy nie daje mi tego poczucia, że okej, to ja już te najważniejsze rzeczy znam wszystkie. Bo zawsze cały czas za rogiem będzie coś, co się będzie znowu okazywało, że, że tego jeszcze nie znam, a jest to również istotne i cały, cały czas będą takie nowe rzeczy do odkrycia. Co z jednej strony jest no, takie ciekawe, ale z drugiej strony no, daje, nie daje takiego poczucia, że okej, jakby temat znam. W tej książce oczywiście ona się zaczyna na okresie trochę po drugiej wojnie światowej, na, na tych kwestiach związanych tam z tymi latami sześćdziesiątymi, ta, ta praska wiosna, te, te sytuacje troszeczkę wcześniej też, no i, i do współczesności, ale wiadomo, ta współczesność kończy się w dwa tysiące, powiedzmy, piątym roku czy szóstym. I powiem Wam, że no to jest takie naprawdę smutne, że właśnie od tych lat powiedzmy sześćdziesiątych do osiemdziesiątych, początku dziewięćdziesiątych, to naprawdę te kobiety w sztuce to były jednostki. A to nie było wtedy tak, że nie było artystek dużo, nie było twórczyń. Nie będę tutaj sprawdzać statystyk, ale a może kiedyś sprawdzę, jak mi się będzie nudziło, ale jestem no prawie że przekonana, że, że już właśnie w tym okresie socjalistycznym czy komunistycznym studentek na uczelniach artystycznych było więcej, czy to w Polsce, czy na Słowacji, a jednak osób, które gdzieś tam zostały wyciągnięte przez teoretyków sztuki, czy po prostu zauważone przez świat sztuki, no to, no to to jest dziewięciu chłopów i jedna baba. No ale co zrobić? Właśnie, właśnie czytanie takich opracowań o historii bardzo to mi uzmysławia. A jeszcze jeśli chodzi właśnie o kobiety w sztuce, to tutaj mogę Wam powiedzieć, że słucham audiobooki dwa. Czekajcie. Znaczy jeden skończyłam, a drugi teraz zaczynam. Książki Sylwii Zientek. Jeżeli tylko słyszycie, że o książka o sztuce kobiecej, no to, to jej nie weźmiecie, no bo będziecie się bali, nie wiem, jakiegoś, że Wam ktoś będzie prał mózg i, i politycznie gdzieś tam w jakąś stronę y, Was nastawiał. To nie, absolutnie. To są książki, które, jakby to powiedzieć, z jednej strony bardzo przyjemnie się słucha, po prostu są ciekawe. Książki Sylwii Zientek. Tu mam na przykład Polki na Monte Parnasie, Polki na Monte Parnasie, nie wiem, czy to dobrze czytam. Tą książkę teraz zaczynam. Tylko one, polska sztuka bez mężczyzn. I nawet bardziej chyba polecam tą książkę Tylko one, polska sztuka bez mężczyzn. Je się po prostu bardzo przyjemnie, ciekawie słucha, tak jako, wiecie, rozrywka do zabicia czasu. A z drugiej strony ta książka jest napisana w taki encyklopedyczny sposób, że po prostu nie macie takiego poczucia, że ktoś was, nie wiem, chce przekonać do swoich poglądów, tylko że naprawdę jest taka obiektywna, no przedstawia fakty. I to musi być bardzo wysoki poziom literacki tych książek, skoro, skoro w sposób ciekawy, przyjemny do słuchania udało się tej autorce napisać coś, co jest właśnie takie, takie obiektywno-encyklopedyczne. To jest książka, która nie tylko Wam przedstawia te postacie tych y, y, artystek, ale też po prostu jest dobrą książką o historii. Tak, tak po prostu, całościowo. No i też właśnie w tej książce z jednej strony pokazane są te jakby społeczne uciążliwości, które sprawiały, że no kobietom było trudniej, że długo w ogóle praktycznie było niemożliwe zaistnieć w świecie sztuki, a później gdzieś tam im się to zaczynało udawać, bo było to bardzo trudne. Ale z drugiej strony ta książka też pokazuje, że, że ta, wie, nie wszystkie, ale że wiele z tych artystek to, to były takie jędze trochę, to nie były takie o idealne kobiety, które, nie wiem, wspierały inne kobiety i, i po prostu tylko źli mężczyźni, a kobiety pokrzywdzone. Nie, wcale tak nie było, bo, bo bardzo, może nie bardzo często, ale, ale no wśród tych przedstawionych przykładów tych artystek sporo z nich było takie, że no dla siebie to zagarnęły, same to wiecie, chciały być wyzwolone, osiągnąć karierę i po prostu być w tym świecie zdominowanym przez mężczyzn, same dojść na szczyt. Ale to nie znaczy, że one miały tą świadomość tego, że, że po prostu system jest zły i nie lubiły na przykład kobiecości albo innych kobiet. I tutaj takim ewidentnym przykładem jest chociażby Magdalena Abakanowicz, o której no na pewno słyszeliście, ale też prawdopodobnie słyszeliście w tym, tym kontekście, że ona po prostu całe swoje życie upierała się jakby, żeby, żeby nie mówić o niej, że jest y, rzeźbiarką. Nie, ona jest rzeźbiarzem. Tu nawet abstrahując od, od współczesnej kwestii używania feminatywów, którą ja generalnie jak najbardziej popieram, ale no, słowo rzeźbiarka zawsze funkcjonowało, to, to nie była żadna nowość, a ona nie, ona, ona nie jest rzeźbiarką, ona jest rzeźbiarzem, albo nawet jeszcze co innego, bo wiadomo, część do, jej dorobku była związana z pracami w technikach tkackich. No i ona też podkreśla, że nie, że ona nie jest tkaczką, ona tworzy rzeźby w tkaninie, że to ona jest rzeźbiarzem, który tworzy rzeźby w tkaninie, bo, bo tkaczka to jest takie kojarzone typowo z kobietą profesją, z kobiecym zawodem, więc ona, ona po prostu nie chce. No i ona już tworzyła w takich czasach, że to naprawdę było słabe, że jeszcze, bo, bo też jakby trzeba tutaj poruszyć takie dwie kwestie. Były powiedzmy malarki, czy tam artystki, które tworzyły załóżmy w drugiej połowie dziewiętnastego wieku. Rzeczywiście wtedy musiały udowodnić, że nie są gorsze od chłopów, że są w stanie tworzyć na takim samym poziomie jak mężczyźni, bo to realnie było negowane. Realnie w tamtych czasach by, były takie opinie, czy też takie zastanawiania się, czy mózg kobiecy jest równy mózgowi mężczyzny, czy kobieca inteligencja jest na tyle wysoka, żeby ona mogła być twórcza i, i kreatywna i nadawać się na artystkę. No i w tamtych czasach, kiedy rzeczywiście byłaby jakaś artystka, która swoim ym, zachowaniem, działaniem, wizerunkiem upodobniała się do mężczyzny, to miało sens, to historycznie było uzasadnione, bo w tamtym czasie to było potrzebne, żeby faktycznie pokazać, że ej, zobaczcie, ja mogę być taka jak wy, ja nic jakby nie jestem gorsza, mogę tworzyć tak jak wy, mogę się zachowywać tak jak wy. Ale to mówimy o czasach właśnie no, dużo, dużo dawniejszych. Natomiast w okresie, kiedy tworzyła Abakanowicz, czyli po drugiej wojnie światowej, kiedy ona zmarła, ja sobie sprawdzę. Mi się wydaje, że ona gdzieś dopiero w dwutysięcznym, dwa tysiące którymś roku zmarła. O, dwa tysiące siedemnasty rok, to już w ogóle. Jeżeli kobieta, która dużą część swojej twórczości przypadało tak naprawdę na koniec komunizmu i lata już te współczesne, czy, czy też lata dziewięćdziesiąte, dwutysięczne, to jeżeli ona nadal miała opinię, że jej wartość podwyższa to, że przypisuje sobie męskie cechy, no to to jest strasznie słabe. To po prostu pokazuje, że jakby przy całym jej wielkim dorobku artystycznym, no to jeśli chodzi o kwestie takie społeczne, no to była zacofana. I to było zauważane, to, równie, to nawet nie tylko, że teraz, także w jej okresie było to zauważane, że o, to wiem, wiem, to określenie pick me girl, czyli ta Abakanowicz to była dokładnie taki typowy przykład pick me girl, że ja nie jestem taka jak inne kobiety, ja jestem ta fajna, bo ja jestem taka chłopczyca, ja mogę się, wiecie, bawić z chłopakami na boisku, a nie z dziewczynami lalkami. No, to, to właśnie z tym mi się kojarzy Abakanowicz. <laughs> Natomiast Z drugiej strony osobą, która dużo wcześniej tak nie postępowała, również rzeźbiarką, również która tworzyła w podobnym okresie czasu, była Maria Pinińska-Bereś i ona przez cały czas mówiła, że podkreślała to, że ja jestem rzeźbiarką, że nie, że ja nie jestem rzeźbiarzem, ja jestem rzeźbiarką, bo, bo ta kwestia tego, że jestem kobietą, tego, że muszę się zmagać z rolą, z rolami społecznymi, jakie są mi narzucane przez świat, wpływa na to, jak ja mogę się realizować jako artystka, że po prostu czy te kwestie biologiczne, czy kwestie właśnie społecznych jakichś tam oczekiwań sprawdza-, sprawiają, że mężczyzna rzeźbiarz ma zupełnie inne możliwości i też zupełnie inne zainteresowania, z-, z-, zupełnie inaczej widzi świat niż rzeźbiarka, która jest kobietą. Pinińska, bo Bereś to był też a-, artysta i cieka-, o, to ciekawe, bo też o, słucham wywiady z kolei z tą córką y, Beresiów i ona mówiła, że właśnie w czasach, kiedy, kiedy ona była dzieckiem, kiedy jej rodzice byli właśnie aktywnymi artystami, to Jerzy Bereś, czyli jej ojciec, to była ta gwiazda, że to on był ważny w tym małżeństwie, że właśnie bardzo często było nawet tak, że przychodzili jacyś, jacyś osoby, jakieś, nie wiem, znajomi albo zainteresowani ich sztuką do ich domu, przy, przy której mieli też pracownię. No i bardzo często było tak, że po prostu tak ewidentnie byli ci ludzie zainteresowani tylko twórczością ojca, tego Jerzego Beresia, i to nią się zachwycali, to ją po prostu chcieli, a, a twórczość matki no dosłownie pomijali wzrokiem albo siadali tak, żeby przypadkiem, jak nie wiem, była w salonie u nich, w, do, w salonie, w jedynym pokoju, jaki mieli, była y, sztuka jakaś stworzona przez, przez jej matkę, no to specjalnie ludzie y, przychodzący tam, jacyś goście, siadali w taki sposób, żeby nie musieć patrzeć na te dzieła wytworzone przez matkę, no bo wtedy wypadałoby coś powiedzieć, skomentować, pochwalić, a oni nie chcieli. Oni chcieli tylko, tylko tą sztukę Jerzego Beresia. No i to było, wiecie, to strasznie, strasznie trudne dla tej kobiety, strasznie takie deprymujące, dołujące i oczywiście to nie było tak, że ona totalnie by, nie było zainteresowania jej sztuką, bo ona wystawiała, tworzyła naprawdę jakby w, w takich prestiżowych, powiedzmy, na skalę Polski miejscach, więc, więc też nie przesadzajmy, ale tą gwiazdą to był ten Jerzy Bereś. No i ta córka tych Beresiów, Bettina Bereś, opowiada teraz w wywiadach, powiedzmy, w przeciągu ostatnich dziesięciu lat, które były gdzieś tam realizowane, Że to się zupełnie zmieniło, że teraz jest na odwrót, że tak naprawdę o tym Jerzym Beresiu kogo to obchodzi? Nikogo to nie obchodzi, a właśnie ta sztuka tej matki, czyli tej kobiety, dopie-, dopiero teraz zyskuje na popularności, że dopiero teraz ludzie się nią zaczęli interesować, zaczęły być wznawiane wystawy z jej pracami, że po prostu no, to pokazuje tak ewidentnie, że ta kobieta po prostu ze swoją sztuką przerosła swoje czasy, że ludzie wtedy jeszcze nie potrafili tego docenić, bo intelektualnie jeszcze nie doszli do tego poziomu, że właśnie kwestie kobiece, że baba nie musi udawać chłopa, żeby była wartościowa, tylko kobieta może być kobieca, może być właśnie mieć te różne cechy typowo uznawane za kobiece, jak na przykład delikatność, wrażliwość i to jej w żaden sposób nie ujmuje, tylko wie, więc wręcz przeciwnie, że to jest wartość i że wiecie, cechy męskie nie są lepsze od cech stereotypowo żeńskich i że, że to się może przenikać. I to jest dla mnie fascynujące, że właśnie, że to jest też strasznie smutne, no bo, bo no niestety za często się tak dzieje i to nie jest stereotyp, tak naprawdę się za często dzieje, że dopiero artysta umrze, minie trochę czasu i dopiero jego sztuka zaczyna wzbudzać zainteresowanie. Także, żeby mnie nie spotkał taki los, to bardzo Was zapraszam, żebyście zajrzeli na moją stronę internetową, tam są zaprezentowane moje prace. Na, na razie jeszcze nie ukrywam nie wszystkie, ale stopniowo będzie się ich pojawiać tam coraz więcej, więc zaglądajcie.